Witam serdecznie, ja nazywam się Paweł Stetkiewicz, a to jest 5 minut z HubSpot i dzisiaj pokażę, jak w bardzo prosty sposób można zaimportować dane do systemu HubSpot. Czyli mamy świeżo odpalony system i chcemy go zasilić danymi, bo w zasadzie wprowadzanie wszystkiego ręcznie byłoby naprawdę stratą czasu, a przejście na nowy system bądź start systemu bez możliwości importu starych danych bądź po prostu naszych obecnych kontaktów traci większy sens. Najważniejszą i kluczową kwestią jest to, czy posiadane przez nas dane jesteśmy w stanie wyeksportować lub po prostu posiadamy je w arkuszu kalkulacyjnym. I nie ma znaczenia, czy jest to OpenOffice, Excel, czy na przykład arkusz Google'a. Ważne, że posiadamy je w takim formacie. Ja sobie przygotowałem przykładową bazę kontaktów. Jest to baza 30 rekordów. Nie ma żadnego problemu, żeby było na przykład 10 tysięcy. Ta baza zawiera podstawowe informacje takie jak imię, nazwisko, firma, e-mail, numer telefonu i tak dalej. Więc odpalamy sobie naszego świeżo zainstalowanego huba, klikamy kontakty. Jak widzimy, w bazie kontaktów mamy na razie tylko dwa rekordy. Co ciekawe, jednym z tych rekordów jest Brian Halligan, czyli założyciel i długoletni prezes HubSpota, ale de facto chcemy zaimportować własne kontakty, więc w prawym górnym rogu klikamy zakładkę Import, rozpocznij import. System pyta nas, skąd chcemy zaimportować. Chcemy zaimportować to z pliku z komputera. Wybieramy, klikamy dalej. System pyta, ile jest to plików. Jest to jeden plik, więc po prostu klikamy dalej. Czy jest to jeden obiekt? Tak, mamy tylko kontakty, więc to jest jeden obiekt. Tutaj mamy właśnie to pytanie dotyczące tego, jaki jest to obiekt. Oprócz kontaktów mogłyby być to firmy, transakcje, zgłoszenia, ale tak jak powiedziałem wcześniej, mamy kontakty, więc klikamy dalej. I tutaj system prosi nas tutaj o podpięcie pliku z dysku. Wchodzimy na dysk, wybieramy naszą przykładową bazę i klikamy dalej. Jak widzimy, system automatycznie przyporządkował nam nazwy kolumn do pól, które występują w HubSpocie. W większości, powiedzmy, te nagłówki były zbieżne, ale jeżeli w przypadku firmy taki atrybut nie występuje w HubSpocie standardowo, ale występuje nazwa firmy, więc wyszukujemy sobie nazwa firmy, klikamy i nazwa firmy została przyporządkowana do atrybutu nazwa firmy. Tak samo jest z miastem. Nie występuje tutaj taki powiedzmy atrybut jak miasto, ale występuje atrybut miejscowość, więc wybieramy sobie miejscowość i wybieramy. Tak samo jest z województwem. Nie ma województwa, ale jest coś takiego jak region, więc klikamy sobie region, kraj, region i mamy przyporządkowane. I tak wszystkie te nasze atrybuty zostały przyporządkowane Pod, znaczy dane z kolumn zostały przyporządkowane pod konkretny atrybut w HubSpocie. Co ciekawe, jeżeli mamy taki atrybut, na przykład chcielibyśmy dodać PESEL do tych naszych kontaktów, to takie pole jak PESEL nie występuje w HubSpocie, ale jesteśmy w stanie go spokojnie utworzyć. W darmowej wersji możemy utworzyć 10 takich własnych pól i po prostu zaimportować te dane, co pozwala na bardzo, bardzo duże spersonalizowanie systemu. Więc mamy wszystko przyporządkowane, klikamy dalej. Pozostaje nam ostatnie pytanie. Czy chcemy utworzyć listę z tego importu? Tak, chcemy utworzyć listę z tego importu. I może co ważniejsze, drugi check, to czy te nasze kontakty są, powiedzmy, legalnie pozyskane, albo czy mamy prawo do powiedzmy przetwarzania tych kontaktów. Potwierdzamy i klikamy zakończ import. I w tym momencie nasze 30 kontaktów zostaje zaimportowanych do huba. Chwileczkę musimy na to sobie poczekać. Czyli tutaj wyszło na to, że zaimportowało nam 28 kontaktów. Jakiś jest błąd dotyczący tego, że prawdopodobnie, nie wiem tutaj, czy była jakiś ewentualnie zły format mailu. Możemy sobie to ewentualnie sprawdzić i pobrać sobie tutaj plik dotyczący błędów. Jeżeli tutaj w 30 kontaktów, myślę, że można się zorientować bez tego pliku, ale jeżeli importujemy, tak jak mówię, bazę na przykład 10 tysięcy kontaktów, to dość istotne jest, żeby ewentualnie sobie taki plik pobrać i sprawdzić ewentualnie, jakie są tu błędy. I teraz wchodząc na kontakty, w naszej bazie znajduje się już 30 kontaktów. Więc naprawdę jest to bardzo, bardzo dobre narzędzie, które pozwala na możliwość naprawdę szybkiego zaczęcia pracy z systemem. A w kolejnym filmie postaram się pokazać, co można z tymi kontaktami zrobić, jak można te atrybuty sobie wyciągnąć, więc gorąco zachęcam do oglądania. Pozdrawiam.